Cześć, cześć. Dzień dobry wszystkim. Okej, dobra. Przede wszystkim rzadko mam możliwość i okazję prezentacji, w której mogę sobie troszeczkę więcej pogadać, bo tak powiem wam szczerze, że zazwyczaj mam siedemdziesiąt osiemdziesiąt slajdów i po prostu lecę i nie mam czasu za bardzo nawet na żadne przemyślenia. Dzisiaj w ogóle działa? Działa, działa, działa. O. Zanim zacznę w ogóle jeszcze przejdę, to powiem wam, że ona specjalnie celowo zrobiona jest w taki sposób, ta prezentacja, żeby, żeby, <laughs> żebyśmy mogli sobie pogadać. Ona, ona ma taki, taki charakter otwarty. Jeżeli o czymś zapomniałem w tej prezentacji, to dajcie mi znać na koniec. Jeśli coś się nie zgadzacie, to też dajcie znać i będziemy sobie dyskutować. A, i full screen jeszcze. Fail. Nie mamy operatora. Windows F pięć, dobra, mamy to. Nie, nie działa. Tu musi być chyba sfokusowane. Dobra, widok, na pewno gdzieś jest widok. O cholera, to jest Windows. Ktoś zna Windowsa? Błagam. Nie wszyscy naraz, proszę o menu. Niech zgadnę. Widok. Powiedzcie mi, że to będzie tu. A tu, dobra, okej. Kurczę, nie... Dobra, ikonka. Tu. Tryb pełnego ekranu. Albo tu? Mamy to! Uuu. Dobra, po małych problemach technicznych przechodzimy dalej z prezentacją. Jak już zostałem zapowiedziany, nazywam się Dawid Urbański, jestem web developerem, pracuję w takiej firmie, która się nazywa Caraway Home. E-commerce, taki bardzo duży, sto milionów dolarów na rok sprzedajemy, także coś tam robimy. Jestem też twórcą wtyczki W P Appointments i ona jest dopiero we wczesnej fazie developmentu, ale już tam pomału dochodzimy do celu. Jestem też twórcą kanału WordPress po polsku, który co prawda nie jest tak okazały jak Krzyśka, chodzi o subskrybentów, ale tam razem z Marcinem Krzemińskim wrzucamy live'a, albo jak W P Zioma na przykład, też nie jest tak, tak okazały. Tam wrzucamy live'a i mówimy o wszystkim. Coś tak dla, dla, dla wszystkich. Dla niekodujących, dla kodujących też mamy zaawansowane tematy, wszystko tam jest. I Akademia Gutenberga kropka p l, też nowa rzecz, tam możecie sobie też zajrzeć rzeczy o Gutenbergu. To tyle. Aha, miałem nie lecieć, bo nie mam tyle slajdów, zapomniałem.
Dobra, to wszystko, co tutaj o czym będę mówił, jest tak naprawdę oparte na trzech składowych. Na po prostu faktach, na rzeczach, które są pewne na sto procent, wiemy, że to będzie, wiemy, że to będzie wdrożone, wiemy, że tak to będzie wyglądało. Potem zostanie to okraszone odrobiną moich własnych opinii, a potem również też powiem o rzeczach, które są oparte na changelogach i na też GitHubie Gutenbergowym, na rzeczach, które wydaje się, że mogą być, bo są o nich dyskusje, ale nie wiadomo na sto procent, czy będą albo w jakim kształcie. Rzeczy po prostu, które są z internetu, albo też zasłyszane na różnych konferencjach, w szczególności od ludzi z wewnątrz zespołu Gutenbergowego, czy też ogólnie z Automattica. Kogo? Ogólnie ta prezentacja dla właścicieli stron, jeśli macie stronę, może coś tu wyniesiecie stąd, dla deweloperów, czego się uczyć, na co zwrócić uwagę i dla ludzi pracujących z WordPressem ogólnie, tak? No bo nie tylko deweloperzy, WordPress nie tylko deweloperzy i użytkownicy, tylko również wszyscy dookoła, menedżerowie, testerzy i tak dalej, i tak dalej. Więc przyszłość, czy przyszłość jest czarno, czarnowidząca? Czy WordPress w ogóle umrze? Było w zeszłym roku, tutaj chyba u was w Gliwicach, było, była prezentacja o tym, czy WordPress umiera. No to e, moim zdaniem WordPress po pierwsze nie umiera, nie ma się bardzo. No, tu już to słynna liczba czterdzieści trzy procent instalacji, czterdzieści trzy procent stron w internecie opartych o WordPress, co świadczy już tylko o tym, że jeżeli jest taka, to nawet gdyby teraz WordPress, gdyby nawet WordPressa zamknęli, powiedzieli, nie zrobimy żadnej wersji więcej, to to będzie jeszcze przez pięćdziesiąt lat. Co najmniej. To już jest nie, nie do, nie do łączenia, tak można powiedzieć, taka maszyna. Druga rzecz, Matt Mullenweg. Poznajecie tego gościa na środku? To jest Matt Mullenweg. Swoją drogą po lewej, czyli jego prawej, jest Marcin Krzemiński, ten właśnie, z którym robimy kanał z Poznania, Marcin. No i po prawej to taki ziomeczek, co tam sobie jeździ na konferencję. I Matt powiedział, że on by chciał sam, samego siebie widzieć na, jeżdżącego na te wszystkie WordCampy. Akurat w tym przypadku mówił o WordCampie Asia, który dopiero powstał dwa lata temu, mając osiemdziesiąt lat. I on uważa, że WordPress sto lat, lat nie tylko będzie na rynku, ale będzie się miał bardzo dobrze. A jakby testament tego, że będzie ten, ten WordPress na sto lat, jest oferta na WordPress kropka com planu na sto lat. Można sobie wejść, można sobie kupić na stronę wordpress kropka com slash one hundred year plan i tam jak macie wolne trzydzieści osiem tysięcy dolców, no to możecie sobie wejść i sobie możecie kupić. W razie to jest jakby gwarancja niemalże. Ktoś, ktoś mówi tam we firmie, może to być chwyt marketingowy, wiem, wiem, ale, ale jest to jakby niemalże gwarancja. WordPress mówi, będziemy tu za sto lat, będziemy cię obsługiwać.
Druga rzecz z ważniejszych moim zdaniem, i to też taka nie bardzo odległa w przyszłości, to jest nowy admin. Będzie on wyglądał mniej więcej tak, czyli to bardzo podobnie z tego, co widzimy w tym full site editingu. Za jakiś czas, moim zdaniem to już będzie za kilka lat, nie będzie w ogóle tego admina, którego teraz widzimy. Będziemy mieli, widzicie, tutaj są na przykład ustawienia wtyczki. To jest wtyczka, plugin name, coś tam, coś tam, tak? Jakieś główne ustawienia strony. To wszystko w formie takiej samej, jak widzimy we full site editingu. To wszystko jest z GitHuba wzięte tak w ogóle. To jest prawdziwe, to nie jest wymyślone. Tu są ustawienia wtyczki. Tu są jakieś niestandardowe kroki, które możemy sobie zrobić, tak? Jakieś instalacje, wizardy. A tu jest widok, którego wielu ludzi bardzo się boi, ponieważ jeżeli macie trochę pojęcie o innych ekosystemach, to to bardzo, bardzo, bardzo przypomina Webflow. Webflow oznacza no code. A ludzie WordPressa nie kojarzą z no-code, tylko bardziej kojarzą z potrzebujemy dewelopera i będzie tam robił, a jak nie, to jakiś page builder i będzie super wolne i w ogóle, i w ogóle. Ale taka, że to jest przyszłość WordPressa. Tak będzie wyglądał WordPress, tak będzie działał WordPress. WordPress idzie w kierunku no-code, jak wszystkie inne rozwiązania. I dzięki, dzięki czemu to się wydarzy? No przede wszystkim dzięki projektowi o nazwie Gutenberg, czyli edytor, który został wdrożony już lata temu, którego wszyscy nienawidzili. Ale jak sobie zobaczymy, ile rzeczy zostało w międzyczasie wdrożonych, ja tu mam tylko kilka screenów z tych rzeczy, ale jakbym sobie zrobił prezentację, mógłbym tutaj pięćset screenów zrobić z wam, z wszystkich feature'ów, które dodali w międzyczasie. I wiem, że jest dużo narzekania, że Gutenberg jest niedobry, że jest niewystarczający, że nie ma styli mobilnych, że nie ma tego, że nie ma tamtego, ale jest też bardzo rozszerzalny i moim zdaniem to e, tak naprawdę Gutenberg będzie tym, który pozostanie, który zwycięży i to jest przyszłość WordPressa na sto, bez żadnego wątpienia. Oczywiście z Gutenbergiem również związane jest to całe F S E, czyli Full Site, Full Site Editing, o którym już wspomniałem, ale prawda jest taka, że to wszystko jest jedna całość. Ja to rozdzieliłem na dwie, żeby było jasne, że Full Site Editing tu pozostanie, ale tak naprawdę jest to jedna, jedna, jedna wielka całość. Również w przyszłości będziemy mogli kolaborować w adminie. Na początku naj-, najpierw przy, nad, nad tworzeniem kontentu, ale w przyszłości być może sobie całkowicie mieć nas wszystkich w adminie, się widzą, kursory, tak jak we wszystkich innych systemach. To jest temat, który jest bardzo już zaawansowany i ogólnie kolaboracji właśnie ja małą prezentację w WordCampie Europe w Atenach i właśnie o tym temacie mówiłem. Oczywiście nie będę tutaj wchodził w szczegóły tej prezentacji. Jedna z ważniejszych rzeczy również moim zdaniem to jest natywna, natywne wsparcie dla wielojęzyczności, czyli M L, bye bye, Polylang, Multilingual Press, wszystko, tak? Nie będzie tego, będzie to po prostu w core WordPress. Wydaje się słuszne, no bo jak sobie zobaczymy na wszystkie inne systemy konkurencyjne, to żaden z nich nie dodaje wielojęzyczności jako rozszerzenie, tak? To jest zazwyczaj coś, co jest tym selling pointem tych wszystkich C M S-ów. No i teraz page buildery. Pewnie na tej sali jest wielu fanów albo użytkowników. Ja tutaj ogólnie, no może niepopularna opinia, ale uważam, że tak jak już wspominałem, Gutenberg wykosi wszystkie ostatecznie na końcu i jest ku temu kilka powodów moim zdaniem. Przede wszystkim jest to po prostu w core. To jest natywne. Nie musimy mieć dodatkowej wtyczki, nie musimy mieć dodatkowego rozwiązania. Gutenberg ma wsparcie Automattica, czyli, czyli firmy, która wytworzyła WordPressa i ma też, mimo wszystko, że nie jest wpływ na samego WordPressa. Wszystkie inne te firmy, nawet połączone ze sobą, podejrzewam, że nie mają takich finansowych jak sam Automattic i Gutenberg. Więc wszystkie te rzeczy do kupy, moim zdaniem, jeżeli miałbym na coś stawiać wszystkie pieniądze swoje, to bym postawił na Gutenberga. I ewentualnie, moim zdaniem, po latach, latach, oczywiście to samo, ten sam przypadek, co z samym WordPressem. Elementora mamy tyle stron, że nawet jakby teraz Elementor powiedział, ok, nie mamy już jak konkurować z Gutenbergiem, zamykamy biznes, nie, nie kontynuujemy. To te strony nadal będą. Oczywiście one nie znikną, nie od razu, ale kiedyś, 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 kiedyś moim zdaniem zostanie już tylko Gutenberg. A jeszcze powodów jest kilka, bo wyobraźmy sobie, że wchodzimy do klienta na stronę i widzimy takie coś. No to kiedyś, w momencie, kiedy wprowadzano WordPressa cztery zero, ludzie mówili, że jest ohydny, że jest zły, że jest niedobry, że nie chcą go, wróćmy do tamtej starej wersji. A teraz, jak wejdziecie tu, to się zastanawiacie, czemu nie mogę mieć tego. Czyli z czasem to podejście się zmienia. Z czasem doceniamy te nowe rzeczy, tak? No i zwróćmy, ja z powrotem jeszcze wrócę, żebyśmy <laughs> zobaczyli różnicę, tak? No, tu nie ma tych feature'ów, które byśmy potrzebowali, jest wszystko brzydkie, wszystko nie tam, gdzie powinno być i tak dalej. To samo będziemy mieli za piętnaście lat, jak wejdziemy do tego admina, a potem pójdziemy do jakiejś strony, którą zrobiliśmy dzisiaj i tam będzie to. Będziemy mieli ten sam odruch, jak dzisiaj. Jak, jak dzisiaj wchodząc tu, tak? To będzie dokładnie to samo. Więc przyzwyczajmy się, bo to będzie tak i nic z tym nie zrobimy. Tak po prostu będzie. Trzeba po prostu to przyjąć i iść duchem czasu. No i oczywiście będziemy też, tak samo jest z Gutenbergiem. Ci, którzy na Gutenberga, już on teraz jest od długiego czasu, jak jeszcze dziesięć lat posiedzi, to już jak wejdą gdzieś i będą zobaczą zwykły WYSIWYG, tam był TinyMCE, to będą, o kurde, przydałby się ten Gutenberg jednak, tak? Po czasie się jednak docenia te zmiany, także wszystko po kolei.
Że motywy blokowe zdominują całą przestrzeń motywów w WordPressie, moim zdaniem, będzie z przyszłości dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat. Nie będziemy praktycznie w ogóle słyszeć o motywach klasycznych, czy też nawet hybrydowych. Wszystkie motywy, które będą tworzone, moim zdaniem, będą to motywy blokowe. Dlaczego? Ponieważ to jest przyszłość, są kompatybilne z Gutenbergiem, łatwo się je edytuje, nie potrzeba dewelopera i tak dalej. To jest cały czas ta ideologia no-code, która tutaj jest ewidentnie wprowadzana. Jeśli chodzi o headless, ktoś zapyta, co będzie z headlessem? Będzie? Ja tutaj mam niepopularną również opinię, ja myślę, że headless będzie szedł w dół, jeśli chodzi o, o ilość wdrożeń i ogólnie o popularność, z kilku powodów. Po pierwsze, headless ma bardzo dobre zastosowanie w przypadku, gdybyśmy mieli WordPressa, który jest częścią jakiegoś większego systemu. Mamy inne serwisy gdzieś tam sobie działające, mamy jakieś inne bazy danych i potrzebujemy jeden front, który korzysta z wszystkich zasobów. Jakoś, jakoś. Nie chcemy się o tym przejmować. Nie mieć headless. Ale prawda jest taka, że headless jest robiony niestety często w taki sposób, gdzie mamy po prostu backend WordPressowy i robimy headless. No bo na przykład performance, bo mówili, że będzie bardziej wydajne, bo ym, na przykład frontend developer może nie znać WordPressa i może sobie ten frontend kodować, tylko prawda jest taka, powiedzcie mi, kiedy jest taki case, że frontend robi tylko ten frontend, a nie potrzebuje dodać żadnego endpointu w WordPressie, albo nie potrzebuje nic tam zrobić, filtra żadnego dodać, albo czegoś nie zahakować. Mało kiedy. I w takich przypadkach, moim zdaniem, to umrze, zupełnie taki case, i zostanie zastąpione czymś takim, co nazywa się Interactivity A P I. To jest bardzo nowa, wprowadzona dosłownie bardzo niedawno, ale bardzo mocno rozwijana i to jest odpowiedź na headless. To jest WordPressa, który mówi, nie róbcie tego, nie potrzeba. My zrobiliśmy taki system, w którym technicznie rzecz ujmując na froncie jest Preact i to jest po prostu wbudowane w core WordPressa, tak samo jak Gutenberg na przykład. I na froncie możecie tworzyć stronę, która zachowuje się jak aplikacja. Bez Reacta, bez żadnego headlessa, bez niczego. WordPressowa strona. Możecie dodawać rzeczy do na przykład waitlisty tymi serduszkami. Jak przechodzicie w dany film, tu Madzia mówiła, gdzieś ostatnio w Gdyni chyba. I, i klikasz w ten, w ten film i on bez przeładowania tam przechodzi. Nawet jeszcze z transition, tak jakby to była apka. Także to wszystko jest w WordPressie natywnie i to moim zdaniem w przyszłości też usunie w ogóle konieczność robienia tego headlessa w tym drugim przypadku samego WordPressa i frontu. Jedna z rzeczy, która również moim zdaniem będzie bardzo duża kiedyś, to jest ogólnie WordPress bez serwera. I tutaj mówię o WordPress Playground, czyli Narzędziu, które zostało stworzone przez Adama Zielińskiego, naszego kolegę serdecznego z Tika, e, który z tego co wiem miał tu być dzisiaj keynote speakerem, ale nie mam czasu, więc jestem ja, sorry. Mm, Adam stworzył takie narzędzie, które sobie wchodzicie i całego WordPressa odpala wam w przeglądarce. Potrzebuję P H P na lokalu, serwerze, nigdzie nie potrzebuję żadnego serwera. Wszystko się u was dzieje w przeglądarce. P H P, MySQL, a tak naprawdę S Q Lite i cała strona tutaj sobie w tej, stro-, w tej przeglądarce się utw-, się tworzy. I to będzie narzędzie, które będzie bardzo, bardzo, bardzo mocno utylizowane w przyszłości. E, to ma bardzo dużo use case'ów. Na przykład trening. Możecie sobie strony, które pokazują przypadki, one są od razu w przeglądarce, nie trzeba tego WordPressa nigdzie stawiać, hostować. E, demo produktów, wtyczek, e, i inne zupełnie przypadki. Ktokolwiek co sobie wymyśli, to może sobie to użyć do tego. Uważam też, bo jedną z największych bolączek obecną, mimo że WordPress ma już dwadzieścia jeden już, jest to, że ciężko się go ustawia. No bo potrzebujemy bazę, bo potrzebujemy mieć P H P, bo potrzebujemy mieć serwer, Nginx, Apache, potem musimy to wszystko poinstalować, musimy to połączyć, musimy zainstalować tego WordPressa, musimy to, musimy to, tamto. Tam oczywiście jak to Dockera, jak coś robi, ale to gdzie Docker, no to wiadomo, nie? To wszystko jest trudne, ale moim zdaniem to będzie w przyszłości łatwiejsze. To jest jakby jeden z, jedna z takich rzeczy, gdzie WordPress ma dużo do poprawy i uważam, że będzie powstawało, i to też jedno remedium jest właśnie, jedną z, jednym z tych remedium jest właśnie ten, e, playground, gdzie po prostu możemy mieć, możemy mieć, jeżeli tworzymy stronę, możemy mieć playgrounda stworzonego jako nasze środowisko deweloperskie, że nie potrzebujemy nic na lokalu mieć, odpalamy jedną komendę N P M-a i odpala, odpala nam stronka w WordPressie, która jest tak samo, jakbyśmy tworzyli coś, co nie ma WordPressa. Dosłownie tak łatwe by to było, ale też będą powsta-, powstawać moim zdaniem podobne narzędzia do, do InstaWP, które po prostu ten proces bolesny troszeczkę upraszczają i pozwalają nam bardzo łatwo tworzyć stronki, migrować i tak dalej. Także to jest też moja predykcja. No i oczywiście koniec A I, jak ja tutaj celowo bardzo okroiłem, żeby nie powtarzać się, ale no A I, no będzie, tak? Będzie A I, wiadomo, tutaj nie da, nie da się ukryć. E, A I, no to jest przyszłość też i tak jak Krzysiek tu wspomniał, e, ja to widzę bardziej w formie takiego, e, pomocnika, tak jak właśnie Krzysiek tu wspominał, e, który pomaga napisać content, który pomaga nam tworzyć tą treść, redagować, edytować i tak dalej. Nie będziemy już powtarzać, ale także jest druga gałąź tego, na przykład coś takiego jak ZipWP obecnie, my to na, z Marcinem testowaliśmy na kanale, to jest tworzenie całej strony WordPressowej z A I. I, e, to zrobiło jedną stronę, <laughs> zadziałało u nas, nie co prawda w sześćdziesiąt sekund, ale nie jest to za dobre, oczywiście, ale nie wiadomo, gdzie nas to zaprowadzi. Ja jestem ogólnie sceptyczny, ale być może kiedyś nawet nie będziemy potrzebować, e, m-, może będziemy mogli swoje, tworzyć swoje własne motywy po prostu z promptu. Więc jest to też możliwe, nie wiem, chętnie się kiedyś dowiem. I teraz czas na was, czy macie jakieś pytania, bo jeszcze mamy czas, tak? Wydaje mi się, tak. Także, czy o czymś zapomniałem, czy się z czymś nie zgadzacie?
Magda, jak jest tutaj procedura? Ten? Okej, dobra. W środku, przepraszam, no niestety daleko i na środku.
Czy on już będzie? O, działa. Magda, widzę Magdę.
Okej, działa. Dobra, to ja chciałam dodać jedną rzecz, na którą ostatnio trafiłam na GitHubie, na taki wątek, która wydaje mi się będzie bardzo ważna dla wielu osób i myślę, że to się wielu osobom nie spodoba, ale to będzie już jest procesowane. A mianowicie, co się dzieje z polami meta obecnie, ponieważ dzisiaj w edytorze, w tym post-edytorze, jak sobie zobaczymy te pola meta, tak, które się ładują pod edytorem, to to niestety nie działa w site edytorze, czyli jak ten projekt tak, zostaje przenoszony teraz na, na site editor, cały admin, to problem polega na tym, że te meta tam nie mogą być, po prostu to technicznie jest niemożliwe, żeby te meta tam były. I to teraz blokuje ten projekt, żeby on się dalej rozwijał, dlatego jest taka propozycja i to już raczej będzie to tak wyglądało, że te meta zostają stamtąd wyjęte z tego dołu, jakby z dołu tego edytora i zostaną przeniesione do takiego przycisku, jak sobie otwieramy ten panel boczny, nie? To otwiera nam się po prostu taki przycisk na górze, to będzie obok drugi przycisk, którym będzie można otworzyć po prostu osobny ekran, gdzie zostaną te meta, wszystkie pola przeniesione. Także jak mamy jakieś meta na A C F-ie i tak dalej, to one po prostu za niedługo wylecą w ogóle z tego post-edytora i trzeba będzie je otwierać tym przyciskiem. Więc tutaj, jeżeli robicie tego typu strony, to warto się zainteresować tą funkcjonalnością, bo tam też wiele, w tym wątku GitHuba, no wielu twórców wtyczek też się o to rzuca, że no to użytkownik już będzie musiał wiedzieć, gdzie kliknąć, nie? Że to już nie jest tak, że wchodzisz i masz te pola, tylko trzeba kliknąć, żeby je otworzyć. No ale ten team, który nad tym pracuje, no mówi, że po prostu nie da się tego inaczej rozwiązać, bo to tam musiałoby być ładowane w iframe'ie, a nie może być drugi iframe w tym edytorze, dlatego raczej już taka decyzja została podjęta, więc to na pewno za chwilę spowoduje dosyć duże tutaj opory pewnie ze strony społeczności. Ale no, chciałam to dodać, bo wydaje mi się, że to jest coś akurat, co, co bardzo, bardzo wiele osób tutaj dotyczy i myślę, żeby się nie zdziwić, jak to w pewnym momencie wejdzie, a pewnie będzie to za parę miesięcy, to, to warto się zainteresować akurat tym tematem.
Bardzo, bardzo specyficzne, dziękujemy. E, ja jeszcze tylko dodam a propos tych meta, że też jeszcze block, block A P I i e, bindings i tak dalej, więc jak też jak ktoś, a jak jest nagrane, to sobie obejrzę, wpisać sobie block bindings A P I i to jest przypisywanie meta do, bo do pól tekstowych w blokach przy okazji. Więc może, może, może w przyszłości też w ogóle nie będzie potrzeba nawet potrzeby tego elementu. To jest, można powiedzieć, takie łatanie dziury teraz. Czy mamy jeszcze jakieś pytania, jakieś sugestie? O, tutaj kolega.
Ja mam pytanie o, czy są jakieś, czy wiesz, może jakieś są prace na temat architektury bazy danych, bo jakby dla mnie architektura bazy danych w przypadku WordPressa, szczególnie w kontekście WooCommerce'a, który naprawdę rejestruje wszelkie zamówienia jako posty, jest dla mnie jako użytkownika takiego końcowego bardzo uciążliwa. I czy w tym kontekście coś będzie zmieniane?
To tak, jeśli chodzi o samą core WordPressa i bazy, ja widziałem kilka ticketów, ale one wszystkie zostały zamknięte, bo to jest temat nie do ruszenia generalnie, legacy bardzo mocne, więc nie da się tego zrobić łatwo. A jeśli o WordPressa, to jest już od chyba kilka wersji wstecz H P O S, czyli High Performance Order Storage. I to jest po prostu zmiana z właśnie przechowywania tych zamówień w, jako posty po prostu do osobnej tabeli. No dlatego to stworzone zostało, ponieważ wiadomo, ile mamy wpisów na blogu rocznie, nawet jak dodajemy jednego dziennie, trzysta, nawet w pięciu latach mamy cztery tysiące, a w WooCommerce możemy mieć tysiąc w jeden dzień. Więc jak zrobimy razy trzysta, to mamy no dużo, trzy miliony, trzy miliony i tak każdego roku i to po prostu się zapomni. Więc y, doszli do, że to nie może tak dłużej być i po prostu zrobili to najpierw jako feature. Właśnie jak to najpierw zrobiło to jako feature eksperymentalny, gdzie zahaczyli sobie checkbox, zobaczyli, jak to działa, czy nikomu się nic nie zepsuło, a potem dopiero po kilku wersjach z pół roku to potrwało, dopiero stwierdzili, ok, teraz to będzie dla wszystkich włączone automatycznie, tak? A już dla nowych instancji już w ogóle było od jakiegoś czasu. I potem dopiero powiedzieli, ok, chcesz się przenieść, zrobili migratory i tak dalej, więc to jest już w WooCommerce. Jeśli chodzi o samą bazę, no to, to nie ma takich planów, z tego co wiem, widziałem kilka, mówię, prób tam gdzieś, ale to wszystko zostało pozamykane jako nie. Tu jeszcze? Pod słupkiem?
Cześć, ja mam w sumie dwa, ale jedno pierwsze. Czy jest w planach zmiana y, tak naprawdę systemu dodawania media, zdjęć do, do WordPressa? Bo to, co jest do tej pory, no to na przykład WordPress nie nadaje się do tworzenia galerii, choćbym ktoś stwierdził, że się nadaje, no nie nadaje się. Jeśli ktoś ma milion zdjęć posegregowanych i wrzuć to teraz do WordPressa.
Tak jest. Widziałem taki ticket na GitHubie, nie zapamiętałem dokładnie.
Bo Joomla ma to od dwudziestu lat, a WordPress nie może się do tej pory dorobić.
Jest, widziałem taki ticket, są nawet już pierwsze designy tam wrzucone. Nie wiem dokładnie, gdzie on jest, trzeba poszukać na GitHubie Gutenbergowym. Jest ogólnie cały, cały ticket na zrobienie właśnie nowej galerii mediów, ale też to, co mówisz, to pewnie masz też problem z, z jak rzucasz bardzo dużo zdjęć, że się zacina na przykład, tak?
Nie, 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 nie chodzi o zacinanie się.
Performance?
Ja w tym momencie, patrząc na przykład, masz y, posegregowane w folderach y, milion zdjęć, nie? I teraz wrzucam to wszystko F T P-em, nie przez media i, i tylko shortcodem podpinam, że masz czytać z danego folderu.
Mhm.
Tego w WordPressie się aktualnie nie da zrobić w normalny sposób.
Mm.
Tylko muszę wybierać zdjęcia i wrzucać na każdy post, żeby było osobno, nie?
I do tego tworzy milion miniaturek, to już w ogóle jest przy okazji.
Nie wiem, szczerze mówiąc. E, bardziej, szczery, bardziej mi pasuje na tak zwany userland, czyli że ktoś tworzy wtyczkę, która właśnie robi dokładnie to, co ty potrzebujesz, aniżeli w core, ale z drugiej strony ma to sens, żeby wrzucasz sam poza systemem, żeby również w jakiś sposób można było to odczytywać w jakiś lepszy sposób.
No czy w tym momencie WordPress, zresztą to jest problem z przenoszeniem nawet, nie?
Znaczy, no, musi, musi,
Że kopiowanie mediów y, potem musisz indeksować, nie?
tak, musisz po prostu te media dodać przez A P I, tak? A, a, a insert attachment po prostu, tak?
No a, w, a normal, no ale to jest bez sensu, bo on powinien szczytywać po prostu z folderu i tyle, nie?
Nie mam na to odpowiedzi. To jest moja odpowiedź.
No.
<laughs>
<laughs> No i teraz drugie pytanie, bo wspomniałeś o tym, że no, fundusze WordPressa są dość spore i, i pracują nad interfejsem. To jakim cudem Elementor czy Kadence ma już dawno ten interfejs?
Okej, okej, to jest bardzo dobre pytanie. Jest kilka,
Bo, bo to jest trochę dziwne, nie?
już ci powiem, jest kilka, kilka, kilka powodów. Przede wszystkim e, Gutenberg jest open source, a, a inne rzeczy nie. I teraz, no nie do końca, bo jeżeli masz system open source, jest więcej osób, które kontrybują do niego i więcej osób, które, osób, które dbają o jakość, więc ciężej. Dru- Druga rzecz, o, od razu lepiej. Druga rzecz jest taka, że w WordPressie i w Gutenbergu jest bardzo, bardzo, bardzo duży i mocny nacisk na accessibility, na dostępność. I każdy, kto wie i kto tworzył edytor, ja tworzyłem edytor, bo pracowałem w C K Source i pracowałem nad edytorem w przeglądarce. Jest to bardzo, bardzo, bardzo trudne zadanie, aby taki kawałek software'u zrobić dostępny. I wszystkie te inne systemy, one o to nie dbają głównie. One ship fast, go. Więc oni mają tą przewagę, a też pamiętajmy, że w WordPressie jest bardzo, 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 bardzo mocna jakby filozofia osadzona. Na przykład właśnie tego intrinsic design, czyli sposobu działania właśnie responsywności i tak dalej. I ciężko jest takie bardzo swobodne tematy wrzucać, jak na przykład w Elementorze, że chodzą, mówią, o, taki feature byłby fajny, dodajmy tu button, zróbmy to, jeden dzień, zrobione. W Gutenbergu to trwa. Trzeba przejść przez cały review, trzeba najpierw, ktoś musi to architekturę zrobić, ktoś musi potem to potwierdzić, potem designer musi przyjść, musi zrobić. Więc to jest proces. Dlatego też to potem tyle zajmuje, bo jest to o wiele bardziej e, złożone. Bo nie wiem, czy wyczerpuję e, odpowiedź.
Ja myślę, że od ostat... docelowo tak, bo też e, pamiętajmy jedną rzecz. I ci, którzy pracowali nad systemami, które mają dużo lat, to wiedzą, że to, to się nakłada. To, co robisz dzisiaj szybko, potem cię ugryzie w dupę, tak, w dużym skrócie. <laughs> Więc...
I tym pozytywnym akcentem. <laughs>
<laughs> To na... Aha, bo to idzie na ten, dobra. To się wytnie. <laughs> Poszło.
Słuchajcie, pół godziny przerwy kawowej. A nie, sorry, jeszcze sponsorzy, tak? Czyżby teraz sponsorzy?
Uwaga na wodę. Ja wezmę tę wodę.
Dobrze. To jeszcze raz. To ja przeczytam wszystkich naszych sponsorów, a potem będą brawa. Co wy na to? A gdzie są? A dobra, jest Bluehost, BotGuard, GoDaddy.